Chcę cię bardzo i nie mogę chcieć i mieć, chcę ciebie i nie mogę mieć i dawać wszystko i nie mogę dać i brać, chcę miłość i nie mogę brać i chcę.
Dzisiaj taka sceneria. A, tu już jest chłopie spompowany. Patrzcie, jaki knur. Przy tej małej łapce. Wyciskamy dzisiaj. W Tychach. Na siłowni, w Tychach. Także się będzie działo. Drugi trening dzisiaj. Jest David. Brat, bliźniak. Jak widzicie. Troszkę brzydszy, no ale... Godōm, zrobiã se z nimi klota, niy? Ale jebnij rozgrzewka, sześć dych i ôd razu seta. <laughs> Pojebało go, niy? Ty, jŏ też tu jest, ty. Jŏ też tu jest. No i jest taka sytuacja, jakie mōm białe zęby, ty.
Ty, ćwicz, ty.
Że muszã robić seta, niy?
Przyjechałeś po motywację, szukasz motywacji? Zapewnimy ci dzisiaj.
A dzisiaj żech społ tylko po nocce 1,5 godziny.
Ale byłeś u mnie na klinice na regeneracji.
Byłem. I jeżech na jednym posiłku dzisiaj. Także kurwa, trzymiemy dietę w 100%. Auto, a pomocy, kurwa, pomocy!
Stóweczka. Przyjechał gościu po motywację. Dobra, starczy, miało być trzy razy. <laughs> Trzeba tylko zwrócić uwagę, w jakich ty owijkach robisz. Wiesz, jakie to są? Pokaż, pokaż,
tego i tak nie będzie. No chujowo się wyciska, no to ci mam Pamiętaj, tak, dwa prawe, dlatego się chujowo.
powiedzieć. Ale są dwa prawe, tak?
A ja jestem leworęczny, a wyciskam dwoma prawymi.
Marcinek, tu ci jeden włos wystaje z nosa.
Wystają mi właśnie i będę jeszcze jechał jutro chyba obcinać to wszystko. Jaka maszyna stoi? Po te chwile. Kurwa moja. Ja pierdolę. Ludzi stać, jak ludzi stać, ja pierdzielę.
<laughs>
No ja jeżdżę już na zimowych oponach. Ja.
Już zimówki masz?
No.
<laughs> Dobra, teraz moja kolej.
Lecimy. Tomeczek w gazie jest. Zobaczymy, ile dzisiaj tu będzie wyciskane. Dawno nie było materiału, wiem, ale no ciężko z czasem było. A teraz nadrabiamy zaległości. Dwa, trzy, cztery. Jest w gazie, powiedziałem, sześć. O, tu będzie dyszka jak nic. Dyszka jak nic. Tak. O! Dyszka. Osiem było.
10.
Osiem było.
10.
Osiem.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, masz 10.
A, 10, dobra.
No. To się nazywa asekuracja. Tylko czemu do asekuracji założyłeś owijki?
<laughs> Tak przed ciężarem. Nie ma tak, jeszcze.
Ała.
Dawaj! Dobrze, maleńki. 5?
6.
6.
6?
6. 5 plus 1. 5 plus 1, odjąć 2 razy 3, odjąć 4.
Wychodzi Seba.
Ciężka matematyka, tak, tak. Jest dobrze. Podbij tego, uruchom go. Dawaj. 3, 4. O kurwa.
<laughs> Co jest?
Ten mi podał, dobra.
Mam nagrane, nagrane. <laughs>
Czekaj, bo
Za bardzo na brzuch chyba, tak? Co tu się odjebało?
ja to już zobaczyć. Nie, bo ja gadam, a spokojnie ustabilizuję, ale to już mi za bardzo poleciało do przodu i nie było co nadawać. Kurwa, ciężko to jest jak cholera, ty godzina
Jakie ciężkie?
To jest inna siłownia, wiesz.
20:20. No.
Dobra, kładź się, rób.
Jeszcze raz zrobię. O, ale się mi zajebiście boli. Ja sobie podam sam teraz już, nie?
Jeszcze raz?
Bo
<laughs> Bo umiem lepiej.
nie, muszę pociąć, bo jak ja, ogólnie jest tak, że jak ja sobie sam nie podam, to wtedy nie czuję ciężaru. Nie wiem, jaki jest ciężar i dopiero jak już go dostaję tak, przy troszkę złym podaniu, to może mi zrobić kuku. Tak teraz właśnie zrobię.
Nadaje się.
To jest kurwa nowe intro.
Dam sobie radę.
Dobra,
Ile razy było?
3.
Wszystkie.
6, 9, 9, 6. O, lepiej kurwa. Come on, maleńki. Tylko nie, żebyś nie złapał kontuzji w tych monsterach. Pamiętajcie, jest jedyny słuszny kod na sprzęt Monster Power i jest im niezmiennie paleciak. Hasło paleciak, możecie więcej. Na 6 razy minimum. 4. 5. O, będzie z 8. 6. Dawaj. 7. Dawaj, dawaj. Jeszcze jeden zrobisz. Dawaj. Odbij od klatki i stojaki. Stojaki, dawaj, dawaj, stojaki, stojaki, pchaj stojaki. Dobrze. Dobrze, ciśniemy jak Tomek. Czyli ciśniemy wyciskanie takim węższym chwytem. Dużo ludzi na tej siłowni, więc ratujemy się jak możemy. Tomeczek już dostał pompy
Bomby.
na mój widok. Bomby to on nie wie, co to jest bomby.
Następny. Dostał już bomby.
Podchodzi w pełnym skupieniu, z szacunkiem do ciężaru i czar prysu.
Źle siedzisz.
Za lekkie.
I love you.
On zapomniał oddychać.
Ja po 4 lubię.
Pięknie. Lajcik, co?
No nie no, maszyny to trzeba poczuć.
Lecimy. Lightweight, baby. Pięknie. To skupienie. I zero potu na czole. Zobaczcie, on się jeszcze nie zmęczył. Jak tu się pięknie świeci. Używasz czegoś nawilżającego na czoło? <laughs>
No.
Olej kokosowy.
Ile ta przerwa tam ma być?
Godzinkę.
Jak czujesz? Jak czujesz, że chwilka i jazda.
Dam znać.
Lecimy. Dobrze. Jeszcze jeden? Dobrze. Leciutko.
Coś mi tam chrupie.
Wiesz, który bark zawsze odpadnie pierwszy?
Chyba bark coś wcina.
Która ręka?
Chrupiąca.
Prawa.
Dlatego zacznij walić prawą, żeby się wyrównało.
Właśnie strona prawa. Nie ma ten sam ruch, gdzie bym walił cały dzień.
Ale to będziesz na obcego.
No ale jak długo? Cały dzień?
No to spróbuj sobie.
Polecę!
Gdzie mi się tu ładujesz? Dobrze.
Chciałem pomóc.
Dobrze. Dobrze.
A jaki wariat.
Jeszcze jedna przerwa. Dzieje się.
Jebany pierdol chyba. Jednak boli. Ciągniesz mi ten prawy, wiesz?
Dobrze?
Pociągniesz?
Nie, wyciągniesz, powiedział.
Pociągniesz mu ten prawy?
Słuchaj dobrze. <laughs> Świntuchu.
Ja dzisiaj jestem na głodzie, to dlatego.
I te płoną.
Uuu, cyce.
Poli się.
Furia się rusza.
Do muzyki.
Napisy skaczą.
Dobra, lecimy, kurwa.
Let's go.
Hej.
Patrz, jaki silny.
O co? Dobrze. Jeszcze jeden.
O, poszło prawa dupa, lewa by jeszcze z pieniędzy zrobiła. Albo z 10.
Dobrze.
To i lepiej.
Bez Grzegorza też się obyło nawet.
Bez, no, a korci mnie.
Tym razem bez.
A?
Dzisiaj były barki robione? Nie były, chyba będą. A w weekend były robione. Przyznał mi się. Ciach, one more together. Every day, every night. Gołąb do czoła i arrivederci Roma. Spodziewałem się, że zrobię.
Poszło lekko. Jest jeszcze tam moc.
Są te łapy mocne, kurwa, patrz.
No ale zobacz, jak one, kurczę, jak się napompowały.
Patrz. Żyły nowe wychodzą.
Widzisz? Trening z Tomeczkiem wychodzi.
Nowe żyły.
A mam? A nie mam, chuj.
Czego?
Byśmy zmierzyli długości pręta.
Chuja nie masz?
Może by 42 było.
Obwód żyły.
Czekaj, nie tak. Jak pokazuje twój brat? O, o! Jeszcze trochę do przodu.
Będę musiał Tomkowi podziękować za ten trening. No naprawdę moje ciało ewidentnie tego potrzebowało, bo nie było chęci do ćwiczenia na siłowni. Bardziej się skupiałem na tej piłce może. A jakie są cele? Czekam, aż się okaże, kiedy będą jakieś zawody. O kurde. Zawody w tym. No Mistrzostwa Śląska jakieś, bo nie chce mi się za bardzo jeździć nigdzie. Jak będą, to od razu wbijamy. Przygotowujemy się. Tak jest. That's right, my boys. Walczy. A to jest najważniejsze.
Mokry sen pielęgniarki.
Nie zasłaniaj mi.
A przepraszam.
11, 12, 13.
Do niego mówię.
Wodę na żyle, na czole. Wszędzie.